Witam Was na drugiej lekcji dotyczącej tworzenia części dla programu SolidWorks. Na dzisiejszej lekcji omówimy sobie ciekawszą cechę, mianowicie szyk podwójny otworów. Jak taka cecha działa. Więc przeciągamy tutaj w pole, zaznaczamy krawędzie odniesienia, no i powstaje nam w tym wypadku 4 otwory w odległościach 5 i 7 od krawędzi. Jeżeli zmienimy sobie tą odległość na przykład na 10 i 15, no to otwory się przesuną. Po przebudowaniu będą w równych odległościach. Możemy też sobie na przykład zażyczyć na przykład 5 otworów. Tu też możemy zmienić sobie na 3. Te otwory nam są tutaj w środku niepotrzebne, więc po stworzeniu i po przebudowaniu tej cechy możemy je łatwo usunąć, mianowicie przez wystąpienia do pominięcia. No i mamy. No taka cecha się przydaje na przykład we wszelkiego typu osłonach, obudowach, gdzie musimy pokryć otworami. Chcemy, żeby one miały równy rozstaw, jakieś tam elementy blach. Jak taką cechę stworzyć? Otwieramy tutaj już, będziemy tutaj się bawić na gotowej tej cesze, którą stworzyłem. Szyk podwójny otworów. Otwieramy, jak ona została zbudowana. Widzimy, że składa się z dwóch operacji, otworu i szyku. Otwór jest takim otworem zmodyfikowanym, gdzie na szkicu dodane są dwie linie przerywane, umocowane od krawędzi do środka otworu i od krawędzi do środka otworu. Dodany jest wymiar. Ten wymiar posłuży jako wartość tego wymiaru posłuży jako dane do równania, które posłuży do obliczenia rozstawu tych otworów. Mianowicie tutaj w tym szyku, tu w tych miejscach jest równanie, które oblicza podział tych otworów. Jedno i drugie. Jak takie coś stworzyć? Wygasimy, stworzymy własny szyk. Może być podwójny. Chcemy ten otwór rozstawić w szyku. No ale nie wiem jaka wartość. No i żeby ją obliczyć, no to tutaj w najłatwiejszy sposób wpisujemy równa się, klikamy na ten wymiar minus 2 razy ten wymiar i mamy Rozstaw. No ale co będzie, jeżeli tych otworów będzie więcej? No, w tym celu najlepiej sobie kliknąć. Musimy poznać tutaj, o, widać, widzicie tą dwójkę, to jest wartość powtórzeń. Jak ją klikniemy, damy 3, no to i bijemy, to będzie widać, że ten otwór jest poza obrysem i się nie mieści. Zmienimy na 2 i jest wymiar z powrotem. Wymiar ten nazywa się D1 szyk liniowy 2. No więc albo zapamiętujemy tę nazwę i wpisujemy w te równanie, albo w łatwiejszy sposób. Tutaj pojawił się folder równania. Klikamy na zarządzanie równań. Pojawił się to ostatnie równanie, to które stworzyliśmy. Musimy dodać nawias, że dzielimy to, nawias otwieramy i interesuje nas ta dwójka D1 szyk liniowy 2. Jak klikniemy, to powinno się to tu, o, nie chce wskoczyć. Czasami trzeba może dwa razy kliknąć. O, teraz chyba w końcu się udało. Minus 1 i zamykamy nawias. No i pojawia się obliczona wartość 185, jest to taka sama wartość, jaka <clears throat> była poprzednio. No i co teraz? Jeżeli teraz wpiszemy powiedzmy liczbę wystąpień 3, dajemy OK, program sam to przeliczy. I analogicznie postępujemy z równaniem dotyczącym tej linii szyku. Czyli to równa się ten wartość odległości i długości tego elementu. No, usuniemy tą cechę. Tutaj, jak widać, jest znowu zarządzanie równania. Tu w ten sposób klikamy na prawo usuń równanie i wracamy do wersji poprzedniej. I tworzymy w analogiczny sposób tą cechę jak na pierwszej lekcji. Za uwagę dziękuję i zapraszam na drugą lekcję.